Wielu nie dowierzało, że jest to możliwe do zrealizowania, ale myślę, że pokazaliśmy, że można wiele w tej dziedzinie zrobić, mimo że gmina ma ograniczone oczywiście możliwości. Bo jedyny taki bezpośredni wpływ, jaki gmina ma, no to oczywiście uchwalanie miejscowych planów zagospodarowania, strategii, studium, a tak naprawdę działalnością gospodarczą, która daje miejsca pracy, nie zajmuje się oprócz oczywiście zakładów komunalnych, które w Jarocinie udało się kilka stworzyć, które też przyniosło sporo miejsc pracy, ale najwięcej to, co udało się w roku 2002-2011 zrobić w dziedzinie pracy, to utworzenie Jarocińskiego Funduszu Poręczeń Kredytowych, który szacujemy, no, dał około 1000 miejsc pracy poprzez poręczenia. No, drugim takim zasadniczym elementem, który wpłynął na, kto wie, czy nie więcej, na ilość i spadek, jak Państwo widzicie na tym wykresie od roku 2002 do 2011 o połowę, z 24% do 12%, 7 tysięcy ponad osób do 3300, to jest to, że największym inwestorem w gminie i w powiecie jarocińskim była właśnie gmina. Była gmina i gminne spółki, która inwestowała potężne pieniądze przez kolejne lata. Średnio to plus minus 5 milionów, około 30 milionów rocznie. Też robiliśmy takie symulacje, że przy pracach, które bezpośrednio były wykonywane przy inwestycjach gminnych, biorąc pod uwagę, że 1/3 kosztów inwestycji to siła robocza, to też około 1000 miejsc pracy dawały bezpośrednio inwestycje gminne. I tu na tym wykresie, Szanowni Państwo, było widać, jak bardzo to miało wpływ na zmniejszenie, na spadek bezrobocia. Dwukrotnie zmniejszyło się bezrobocie i zobaczcie, co się stało od tego roku do czasu obecnego. I tu nigdy nie ukrywałem, że no, naszym celem jest, żeby jak najwięcej inwestycji przetwarzały nasze firmy lokalne. I w naszym przypadku udało się to zrobić. Szacuję, że około 80% robót robiły firmy z terenu powiatu jarocińskiego. Pamiętamy, w 2002 roku krytykowaliśmy poprzedniego burmistrza, że większość robót robią firmy zewnętrzne.
No i co się stało od 11 roku, kiedy nastąpiła zmiana władzy, wymuszona zresztą? No jeszcze bardziej w tej chwili rynek pracy i zlecenia gminne przejęły firmy zewnętrzne. Szacujemy, że około, biorąc pod uwagę ten przetarg śmieciowy, który zrobi firma gdzieś tam z Dolnego Śląska, skąd pan prezes pochodzi obecny, że to około 90% robót, zleceń gminnych dostaną firmy zewnętrzne. No i zobaczcie, jak to ma drastyczny wpływ i przykry na to, jak rośnie bezrobocie w powiecie jarocińskim. No a 60% mieszkańców powiatu to mieszkańcy gminy Jarocin. No efekty nie trudno się doszukiwać, bo wystarczy się przejść po rynku, ile lokali jest pozamykanych i to dotyczy nie tylko rynku, ale całego śródmieścia, całego miasta. Ceny wszystkie lokali spadają. Miasto pustoszeje, a gdy Państwo będziecie przejeżdżać przez niedaleko wysypiska, no to możecie się natknąć na chmary szczurów, stada szczurów i obawiam się, że jak tak dalej będzie i te sklepy, to miasto będzie tak pustoszało i wyludniało się, że ilość szczurów w gminie Jarocin będzie większa od ilości mieszkańców.